Muzykanci z Bremy. Pewien chłop miał osła, który już od wielu lat cierpliwie nosił worki ze zbożem do młyna. Lecz kiedy zaczęło mu ubywać sił i nie był w stanie dźwigać takiego ciężaru, chłop powiedział: Nie będę już miał z niego pożytku, sprzedam go rzeźnikowi. Osioł zrozumiał, że nie czeka go nic dobrego. Wierzgnął tylko tylnymi kopytami i uciekł. Pójdę do Bremy i zostanę muzykantem, a być może nawet śpiewakiem, marzył. Po chwili zobaczył przy drodze psa. Leżał wyciągnięty na poboczu w rowie i ciężko dyszał z wywieszonym ozorem, tak jak po szybkim biegu. Dlaczego się tak zdyszałeś, bracie? Zapytał go osioł. Nawet nie pytaj, westchnął pies. Zestarzałem się, z dnia na dzień jestem słabszy. Pan powiedział, że ze mnie już żadnego pożytku nie będzie i odda mnie rakarzowi. Właśnie od niego uciekłem. Teraz tu odpoczywam i nie wiem, co dalej począć. Jeśli chcesz, chodź ze mną do Bremy. Będziemy śpiewać lub grać i tak zarobimy na utrzymanie. Pies ucieszył się, wyskoczył z rowu i szli dalej razem. Jeszcze słonko było wysoko, gdy zobaczyli pod krzakiem kota. Wyglądał jak siedem nieszczęść. Cóż tam robisz? Zaczął rozmowę osioł. Dlaczego uszy masz postawione, a sierść najeżoną? Źle jest ze mną, zamruczał kot. Nie jestem już w stanie chwytać myszy. Ostatnio siedziałem tylko za piecem i spałem. Moja pani powiedziała, że nie będzie już ze mnie żadnego pożytku, że trzeba mnie utopić. Uciekłem od niej i teraz nie wiem, co dalej z sobą począć. Jeśli chcesz, to chodź z nami do Bremy, możesz razem z nami śpiewać albo grać i tak zarobisz na jedzenie. Kot pomyślał sobie, że nie jest to zły pomysł i wylazł spod krzaka. Teraz maszerowali drogą do Bremy we troje. Szli, szli, a tu naraz widzą koguta na płocie, który pieje ze wszystkich sił. Coś się tak rozkrzyczał, przecież już dawno jest biały dzień, zapytał go osioł. Pieję, póki jeszcze mogę, odpowiedział na to kogut. Budziłem wszystkich każdego ranka, zapowiadałem piękną pogodę, ale wdzięczności nie doczekałem. Moja pani oczekuje jutro gości i rozkazała kucharce ugotować ze mnie rosół. Jeśli chcesz zachować życie, chodź z nami do Bremy, odpowiedział na to osioł. Masz dobry głos, możesz z nami śpiewać albo grać. Będzie muzyka, że aż miło.
Na to kogut zatrzepotał skrzydłami, zleciał z płotu i już kroczą drogą do Bremy we czterech. Jednak droga do Bremy była długa. W ciągu dnia nie udało się jej pokonać. I właśnie kiedy słońce zaczęło zachodzić, osioł, pies, kot i kogut weszli do gęstego lasu. Zdecydowali się, że tu przenocują, a rano pójdą dalej. Osioł i pies przygotowali sobie legowisko pod wysokim świerkiem. Kot wdrapał się na gałąź, a kogut dla bezpieczeństwa poleciał aż na sam wierzchołek. Zanim jednak schował głowę pod skrzydło, dobrze rozejrzał się po okolicy, czy gdzieś nie czai się lis lub kuna. I co zobaczył? Gdzieś w oddali migotało światełko. Kukuryku, widzę domek, w którym się świeci, wykrzyknął. Osioł i pies szybko wyskoczyli spod świerku, a osioł zarżał. Chodźmy tam, może nas mieszkańcy tego domu przenocują do rana. A jeśli pięknie zaśpiewamy, może i nakarmią. Po chwili wszyscy czterej znów maszerowali leśną ścieżką. Idą, idą, światełko przed nimi robi się coraz większe i po chwili są już przed leśną chatką. Okno jest oświetlone i z komina leci dym. Osioł, gdyż był ze wszystkich największy, cicho podkradł się do okienka, zajrzał do izby i rzekł. Widzę przez okno izdebkę, a na środku niej duży stół. Jadła i picia na nim, ile tylko dusza zapragnie. Siedzą przy stole brodaci mężczyźni i ucztują. Na pewno są to rozbójnicy. Byli to istotnie rozbójnicy, którzy w leśnej chatce mieli swoją kryjówkę. Zwierzątka były głodne, zaczęły się więc naradzać, co tu zrobić, aby biesiadnicy zaprosili je do stołu. Wreszcie wpadły na pomysł, że im zaśpiewają. Osioł przednimi nogami oparł się o okno, pies wskoczył mu na grzbiet, kot wlazł na psa, kogut wzleciał wysoko i siadł kotu na głowie. Potem osioł zarżał ze wszystkich sił, pies zaszczekał, kot zamiauczał, kogut zapiał tak mocno, że aż się leśna chatka zatrzęsła. Zbójnicy przestali ucztować i z wybałuszonymi oczami patrzyli w okno. Podoba się im nasz śpiew, zarżał osioł. Hejże, spróbujmy jeszcze głośniej. I począł przednimi nogami dyrygować, lecz w tym momencie uderzył kopytami w okno i rozbił szybę. Osioł się przeląkł, wierzgnął tylnymi kopytami i śpiewacy, którzy siedzieli na jego grzbiecie, wpadli przez rozbite okno do izby. Rozbójnicy strasznie się przerazili, wybiegli z domku i rozbiegli na wszystkie strony. Tak więc osioł, pies, kot i kogut siedli do stołu i zaczęli ucztować. Jedli, jedli, aż wszystko zjedli, a kiedy już nie było na stole ani jednej okruszynki, zgasili światło i poszli spać.
Osioł wyszedł z domku na dwór i ułożył się pod oknem. Pies położył się przy drzwiach, kot na skraju ogniska, a kogut wleciał na strzechę. Po chwili wszyscy byli już pogrążeni w głębokim śnie. Po północy rozproszeni rozbójnicy spotkali się w lesie. Najważniejszy z nich zwrócił się do najmłodszego. Pobiegnij, chłopcze, do naszego domku i zobacz, co się w nim dzieje. Nie chciało się młodemu iść do chatki, lecz najważniejszego rozbójnika musiał słuchać. Obszedł cichutko chatkę i kiedy nic nie usłyszał, śmiało wszedł do izby. Ponieważ wokół było ciemno, chciał sobie poświecić. Przy ognisku błyszczały oczy kota. Wydawało mu się, że są to węgielki w popiele i chciał o nie zapalić drewienko. Lecz kot się zjeżył, prychnął, zamiauczał i podrapał go pazurami po twarzy. Rozbójnik jęknął z bólu i chciał wybiec z chatki, lecz przy drzwiach potknął się o psa. Pies warknął i chwycił go zębami za nogawkę tak mocno, że z trudem się wyrwał. Wreszcie wybiegł z chatki na zewnątrz, lecz teraz obudził się nawet osioł. Przestraszony ryczał i wierzgał tylnymi kopytami. Kopnął rozbójnika tak mocno, że temu aż dech zaparło. Tymczasem już i kogut ze strzechy zaczął krzyczeć. Kukuryku, kukure, a rozbójnik usłyszał: tu go dajcie, tu na górę! Prawie bez ducha pobiegł do lasu i tam opowiedział pozostałym o tym, co widział. W naszej chatce zamieszkała strzyga ze swoimi pomocnikami. Zobaczcie, jak mi podrapała twarz. Jeden z pomocników pilnuje drzwi, urwał mi kawałek nogawki, a przed chatką dwóch z nich pobiło mnie pałkami. Inny z pomocników strzygi siedział na dachu i wołał: dawajcie go tu na górę! Dużo trudu mnie to kosztowało, aby im uciec. Nigdy więcej nie powrócili już rozbójnicy do leśnej chatki. Raczej uciekali od niej jak najdalej. Osłu, psu, kotu i kogutowi było w niej tak dobrze, że już nie chcieli iść do Bremy. Pozostali w chatce, od czasu do czasu sobie zaśpiewali i dobrze się im działo.